W lubańskiej restauracji Ratuszowa odbyła się wieczerza wigilijna zorganizowana przez Stowarzyszenie Siódme Niebo, Klub Pionierów Ziemi Lubańskiej oraz Fundację Bukowińską Bratnia Pomoc.
Kolędowanie, które organizujemy również w tym roku, jest doroczną imprezą, która ma na celu integrację społeczeństwa, integrację mieszkańców rejonu, miasta. I między innymi ta impreza ma to na celu, a organizatorami tej imprezy jest Stowarzyszenie Siódme Niebo, któremu szefuje pan Leszek Wiertel, oraz Klub Pionierów Ziemi Lubańskiej z szefową na czele panią Żenią Wielgus. My jesteśmy takim, jako fundacja, członem, który trochę pomaga w organizacji. Mamy nadzieję, że to spotkanie, jak wiele poprzednich, przyniesie nam dużo wrażeń i pozostaje w pamięci na cały rok ludziom i będą mogli wspominać, że się spotkali ze swoimi przyjaciółmi, że poznają nowych ludzi, no i wyniosą zawsze jakąś miłą refleksję z takich przedwigilijnych czy wigilijnych spotkań.
Wielowiekową tradycję dzielenia się opłatkiem przybliżyła zebranym Bożena Adamczyk-Pogorzelec.
Spotykamy się w czasie bardzo, bardzo szczególnym, bo w oczekiwaniu na Boże Narodzenie. I swoistą wymową symboliczną owego oczekiwania jest także wieczerza wigilijna. A w polskiej Wigilii najważniejszym momentem jest łamanie się i dzielenie opłatkiem. I myślę, że jest to dogodny czas, aby pokrótce przypomnieć y, tradycje opłatkowe. Na tym y, bowiem dzisiaj się właśnie szczególnie skupimy. Otóż jest to dawne echo form kultowych y, pierwszych chrześcijan praktykowanych w bardzo dawnych, odległych od nas czasach, a dokładnie czwarty wiek y, zawiera mnóstwo źródeł na ten temat. Dzielono się wówczas tak zwanymi eulogiami, czyli chlebem błogosławionym. Jednoczono się poprzez y, dzielenie się tym y, chlebem błogosławionym z Bogiem, ze świętymi i ze współwyznawcami.
Tak się działo przez wiele wieków. Biskupi, duchowni, wierni wzajemnie właśnie dzieląc się tym chlebem, życzyli wszystkiego sobie nawzajem najlepszego. I ten zwyczaj przechodzi z Europy Południowej, mówiąc w wielkim skrócie, powoli szósty, siódmy wiek, w miarę jak rosną rzesze wyznawców Chrystusa na obszary takich państw jak Galia, późniejsza Francja, Italia, Niemcy, Czechy i przychodzi również ten zwyczaj do Polski.
Po zakończeniu części oficjalnej spotkania uczestnicy wieczerzy połamali się opłatkiem, a następnie zasiedli do wigilii, w czasie której kolędowali.